Hello?
Do you like scary movies?
Who the
Fuck is this? Pull up just to pull up on a bitch. I be glitching shit. Cause I'm rich, I'ma spin again.
Jeśli mogę mówić pan, czy na ty?
Piotr jestem, no poznaliśmy, Piotr jestem, <laughs> no.
Piotr, dobra. I Mateusz jeszcze. Oczywiście zaczniemy materiał w taki sposób, że spytam się ciebie.
No spotkaliśmy się przede wszystkim, no przepraszam, że tobie wchodzę w słowo, nie o tej porze roku, co powinniśmy, tak?
Dokładnie, ale powiedz mi, bo generalnie masz też M5. Ciekawi mnie jedna rzecz, dlaczego akurat M5? Coś było zmieniane, czy nie?
No tak jak widzisz, no, jest zrobiony stage 2, nie ma GPF-u, nie ma nic w tej chwili, bo przy tej mocy, przy stage'u drugim, no musi być ten pełen przelot, tak? Żeby te turbiny górą nie wypluły tak naprawdę.
No.
Tyle, stąd ona generuje ten hałas, o którym mówiłeś, no. Wiadomo, że on jest uciążliwy, dlatego ona seryjne wydechy wypluła, tak? I czy były klapy otwarte, czy zamknięte, był ten sam hałas, a wiadomo, że fajnie tam sobie postrzelać, tak?
No.
Ale cenimy też komfort i ciszę, bo to jest no limuzyna, no.
Tak.
No też pytałeś, dlaczego M5, no dlatego M5, jedyny sedan, tak? Z tak luksusowym wyposażeniem, który wszyscy cenią, żeby wiesz, no, też skorzystać z mocy tego samochodu, tak?
Tak, nie,
No i zrobić tam właśnie jakiś progres.
ja powiem Ci, nie pierwszy raz to słyszę, bo generalnie wiele osób, jak się mówi o M5, to właśnie zachwala sobie ten samochód, bo generalnie raz, że ten samochód to jest familijny wóz, jak na to nie patrzeć, nie? Nie można...
Familijny wóz, ja też mam fotelik, tylko akurat zostawiłem w domu, żeby tam nie fruwał po samochodzie, także tam też jest poddupnik, fotelik i dzieci też mają dużo frajdy, tak?
Tak, no szczególnie jak się wydech odpali.
No.
A ile to ma do setki, powiedz mi, bo ta ma 3-4 do setki.
No to tam ma jakoś tam 2,6, 2,7.
O kurde, człowieku, to byś mógł się z Porszakami ścigać, to spokojnie.
I od 100 do 200 jest 5,5,
O kurde, ja mam nadzieję, że mi przewieziesz później na materiale.
także na suchym, jak ktoś tam by chciał, to chętnie zapraszam. Jak ktoś się chce pogonić, to bardzo chętnie.
To wiecie, kogo szuka. Samochód. Mogę się spytać, co prowadzisz, co robisz generalnie, żeby posiadać taki samochód?
Zajmuję się autami. No, pasjonuję się, zajmuję się autami, także też zawodowo jestem akurat z tym związany dosyć mocno.
Autami.
No i tyle. Robię auta z pasją, gdzieś tam buduję i tam, no i był taki projekt, była M5, pojawiła się M5, no więc wiadomo, że seryjna pozostawia pewien niedosyt. No i pojawił się jakiś tam projekt i został zrealizowany, tak?
Czyli generalnie budujesz, tuningujesz samochody.
Sprowadzam samochody do dalszej odsprzedaży w ten sposób.
Okej.
Handluję autami. <laughs> O, handluję autami, no takimi bardziej, wiesz, cywilnymi, tak?
Okej, dobra. Takie nie sportowe, tylko zwykłe, bo ja słyszałem, powiedz mi, czy to prawda, słyszałem generalnie a propos właśnie handlowania samochodami, że kiedyś było tak, że ludzie próbowali gdzieś tam sportowymi samochodami handlować, ale słyszałem nawet od znajomych, że to jest kompletnie nieopłacalne, no bo jednak porównując, rzadko kto kupuje samochód taki jak M5 czy M4, większość ludzi jednak kupuje takie samochody jak no w granicach 10 do 50 tysięcy generalnie.
No to prawda, co mówisz, tak?
Używa...
To prawda, co mówisz, a te nasze zabawki, no to tak naprawdę trzeba sobie trzymać i korzystać w weekendy tylko.
I...
Ale też ludzie takimi zabawkami w taką pogodę, jak mamy dziś, bo nie jest to jakiś taki, wiesz, zimowy dzień, gdzie jest tam -5 i fajna sucha droga, gdzie możesz wyjechać, tak, czystym autem i fajnie przy takim minimalnym mroziku, tylko no jest buro ponuro, no i leci jakaś tam żaba, droga jest mokra, także no te auta też nie lubią tam chemii i soli gdzieś przyjmować.
No. Tak. Czy ty masz jakiś cytat taki zapamiętany z dawnych lat, bądź po prostu tekst jakiś taki, który byś przekazał Dzieciom przekazałbyś, młodym przedsiębiorcom, młodym, ambitnym ludziom, żeby mogli sobie z tego skorzystać, zrozumieć to i żyć tym, bo wbrew pozorom ja wychodzę z założenia, że jeśli ustawimy sobie cel w głowie i będziemy odpowiednio się do niego, determinacja, wiadomo, motywacja i tak dalej, połączenie tego wszystkiego, to powinno nas doprowadzić do sukcesu, jeżeli rzeczywiście będziemy z tym zacięci.
No prawda, no to co mówisz, no stawiamy sobie cele, podnośmy poprzeczkę, no i realizujmy to i dążmy do tego i do spełnienia marzeń, no. Wtedy będziemy szczęśliwi, tak?
A od czego zaczynałeś, jak mogę cię spytać?
A od motorynek?
Od motorynek, o kurczę.
No od motoryzacji, także zawsze byłem z tym związany, zawsze mi to tam gdzieś ciągnęło, wiesz, zaczynałem gdzieś tam z tatą w garażyku sobie tam majsterkować i tyle.
No. Ze wszystkich samochodów taki najlepszy, jaki masz w tym momencie w kolekcji, bo rozumiem, że nie masz jednego samochodu, czy masz jeden samochód?
Mam jeszcze M4.
M4. To powiedz mi, czy masz jakiś taki samochód, który jeżeli byłaby sytuacja, że dowiedziałbyś się, że ostatni raz wyjeżdżasz na drogę, to który z samochodów byś wybrał?
M4 CS, fajna zabawka.
Ostatni raz wyjeżdżasz na drogę, więcej nie wyjedziesz, ostatni raz możesz przyjechać swoim ulubionym samochodem. Który wybierasz i dlaczego?
No, jeżeli to by był słoneczny, suchy dzień, no to auto.
M5, M5.
Tak, jednak tak.
To
No ja lubię zrobić wrażenie, lubię kogoś przestraszyć, także no już nie mam kogo wozić, bo no wiesz, mam wąskie grono przyjaciół, które się zdecydowało tutaj wejść do auta, to już w tej chwili nikt nie wsiądzie do tego samochodu ze mną, także no w razie czego zapraszam na przejażdżkę, no dziś to nie ma sensu za bardzo, ale no takie minimum 15-20 stopni temperatura, to wtedy tak, to się możemy pobawić.
okej. Za ślisko, za ślisko. Okej. Ale to ciśnie, to naprawdę ciśnie. Ja jak tak patrzę, nie mówię, ja pierdzielę, jak to przeleciało. Nie. Także widzowie, jak widzicie, no zawsze z nami jest duża dawka adrenaliny i fajnych emocji. Co, trzymajcie się. Do zobaczenia na drodze. Słuchajcie widzowie, tak jak za każdym razem robimy teraz małe wyzwanie, mały challenge, tak jak na każdym materiale. Zadamy trzy pytania właścicielowi i wiecie, co się stanie, jeżeli źle odpowie na jakieś pytanie. Uwaga! Jaki silnik napędza najnowsze generacje BMW M5, M90 i G90?
Czyli no, najnowsze M5 zasilamy taką samą jednostką, jak my tutaj w tych autach mamy, tak? Czyli 4.4 V8 plus silnik elektryczny, czyli tak zwany plug-in, ale mówimy o
M5.
O nowej M5.
No, nie, znaczy ogólnie, że M5 mówimy o F90, G90.
Okej, ja myślałem, że o nowym modelu, który ma tą samą jednostkę dodatkową.
No, nie, ja tak się zdziwiłem, nie, bo ja mówię,
No to tutaj jako ciekawostka było to, przy okazji coś też podwiedzieliśmy, że jest, no niestety nowy model jest też dodatkowo obciążony baterią, no i jest ładowany z gniazdka, co no niekoniecznie no, pasuje do tego auta.
jak to ciekawe. No. Drugie pytanie brzmi, bo odpowiedziałeś dobrze na pierwsze, drugie pytanie brzmi, dlaczego BMW E39 jest często nazywany ostatnim analogowym M5?
No z tego tytułu, że było najmniej elektroniki w tym samochodzie zastosowanej, no i tak naprawdę auto było lekkie, miało mało elektroniki, no i była tak naprawdę taka czysta moc i obcowanie z tym samochodem, tak?
Ty chyba chcesz, żebym ja te smakołyki, bo na razie odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania poprawnie. Uwaga, trzecie pytanie. Która generacja BMW M5 była dostępna w tajnej, wyjątkowo rzadkiej wersji Touring z kierownicą po lewej stronie i dlaczego jest tak ekstremalnie ceniona przez kolekcjonerów?
No dlaczego jest tak ceniona? Ponieważ no, każde auto, które jest cenione przez kolekcjonerów, jest rzadkim modelem, tak? Tak zwanym białym krukiem. No i tutaj no, podpowiedziałeś, że kierownica po prawej stronie, czyli jakaś wersja pewnie na Japonię, tak?
Powiem tobie, że no generalnie odpowiedziałeś na wszystkie pytania poprawnie, tam samą zabawę popsułeś, bo generalnie odpowiedź brzmi BMW E34 Touring, jedyna generacja M5 budowana, to jest ważna informacja, budowana ręcznie.
Mhm.
W wersji kombi, dostępna również w wersji LHD, wyprodukowanej jedynie 891.
Ręcznie, no widzisz, no to ciekawostka, której nie wiedziałem tak naprawdę.
Tak.
Tak.
Musisz mi wybrać teraz smakołyk, który ja muszę zjeść.
Uwaga, uwaga.
Ja się boję, co to będzie.
To kocie, łakocie.
Okej, czyli cukierka.
Się miesza, się miesza.
Się miesza, okej, dobra.
Łagodnie cię potraktuję.
Uwaga, widzowie, zobaczcie, jak to się nazywa, co to jest? Extreme Sour Black Cherry, okej, czyli rozumiem, że to będzie ekstremalnie kwaśne. No to uwaga. I sam się w pułapkę wpędziłem. No zobaczymy. O kurwa, to jest kwaśne. To jest kwaśne? Kurwa, to jest kwaśne, ja nie.
Zobaczyć, czy to działa naprawdę. To jest ten sam smak, tak?
O, aha, no dobra, o,
Pobudza?
ale to jest, no, wiesz, jak to jest kwaśne.
Pobudza bardziej niż kofeina, dobra.
O, ale to jest kwaśne, człowieku. Ja pierdzielę. Nie, ja tego, widzowie, przepraszam, ja tego nie...
Za co ta kara?
Chociaż czekaj, już przestaje działać ten kwas. Już czuję samego cukierka. Cukierek sam sobie jest bardzo dobry.
Przyjechaliście samochodem, przyjechaliście?
Słucham?
Nie, samochodem przyjechaliście?
Nie rozumiem.
Bo ja mieszkam tutaj na dosłownie 100 metrów. 100 metrów.
No.
Kurde,
I było nas słychać, że obudziły cię te wozy.
nie, nie słyszałem.
A ja myślę, że było nas słychać, że cię auta obudziły, jak 100 metrów mieszkasz, bo tutaj się trochę działo, było głośno momentami.
Nie słyszałem,
Że mówię, zamykamy stację.
ja sam muzykę odpalił, ale kurczę, nie słyszałem nic. Tutaj.
Nie, bo głośne są wyjątkowo.
Tak?
Mogę odpalić, mogę panu pokazać.
To pokaż.
Pokażę.
To też za maszyna.
BMW M5.
Kurde, to jest maszyna. Kurde, tutaj, czekaj, bo tutaj co mamy?
Tu mamy też M5, tylko tu jest generalnie M5 w wersji Competition.
Były też. Ten piątka, ale to nie jest taka mocna, nie?
A no jak nie jest mocna? Ona jest mocniejsza od tej.
Tak?
No, właściciel powie, ile ma koni. Tam ma łącznie 800, 800.
800 plus.
800?
800 plus.
Ja pierd... Tu są dwie maszyny i to takie, że kurde...
Ja kasko nie mam, nie?
Tak?
Ja autokasko nie mam.
Co ty mówisz, serio? A co nie, to tu akurat jest wszystko, bo to nie ma żartów, nie z tymi samochodami. Słuchajcie widzowie, powiem wam tak, poznać to, jak mogę spytać pana o imię?
Co?
Krzychu, Mateusz. Bardzo miło pana poznać. Polecam obserwować Flux&Still, bo właśnie dzięki temu możecie widzieć takie fury na ulicach. Jak się panu podobają fury?
Nie no, kurde, no 600 koni to jest dużo, nie?
No nie, to jest już jakaś ilość koni.
Naprawdę. 800 to jest w ogóle bardzo dużo.
A chce pan sobie przegazować?
Kurde, ja mam prawo jazdy, umiem jeździć, ale kurczę, ja nie jeździłem od 20 lat.
Ale nie pan, nie, to tylko przegazować. Po prostu odpalę panu silnik, może sobie pan przegazować. Dobra, Krzychu. To Krzychu, tu musisz, tu robisz prawo. Tylko czekaj. Tylko czekaj, chowam tylko piwo, żeby nie było. Bo ja oczywiście nie promujemy alkoholu. Ładnie gada, nie? A nie wiem, czemu się wydech nie założył.
No,
Ładnie strzela, nie?
no, bo to jest, wiesz co, tutaj przy niektórych samochodach masz dźwięk, osobny dźwięk, nie, że dźwięk, kurde, ja bym taką furę miał, to kurczę, bez kitu, tutaj w ogóle by się nie, kurde, przed policją nie ma opcji, że ja się zatrzymuję, kurczę, nie.
No. 800 plus. Ucieka pan?
No, a co mogę robić?
Co pan mówi? Nie, ja powiem panu, nie, my nie uciekamy, bo generalnie teraz są takie systemy, nawet jak pan zwieje, a zresztą powiem panu, my promujemy bezpieczną i legalną jazdę.
Tak? Ja wiem, na kamerach to tak.
<laughs> My nie uciekamy przed policją.
Ale nie.
Przepisowo? No przepisowo można tylko 50.
No, to kurde,
Bo więcej to już nie przepisowo, więcej to już są punkty karne, mandaty i miejsce, które jest nazywane więzieniem.
nie no. No, no to bardzo to. Dobra, nic.
Dobra, ale bardzo miło było pana poznać.
Kurde, cześć.
Bardzo miło pana poznać. Mam nadzieję, że pan też się pojawi na naszym zlocie, który zrobimy w wakacje. Dobra, jak pan będzie, to będziemy zadowoleni.
Okej, szajkę zapada, kurczę.
Dużo zdrówka, ziomuś.
No,
Aha, ta, bo co, znowu że z piwem, tak? W miejscu publicznym?
No tak, no dobra.
Ale to było zero piwo akurat.
No tak, 0%.
No, przecież to było zero, ja sprawdzałem.
Kurde, rzeczywiście, zapomniałem.
No, on mówi akurat, że nie pije od 2 miesięcy ten pan. Tak.
Tak, i jeszcze mówił, że nie pali też, nie?
Tak, on mówi, że nie pije, nie pali i to zerówkę tylko pije, więc no.
Mówił, że... On mówił, że nie palenie w ogóle jest do niczego, nie trzeba rzucić palenie, bo pamiętajcie, zdrowi widzowie, wasze zdrowie jest najważniejsze, także jedyne co palcie to laczka pod sklepem.
I zachęcamy do zdrowego trybu życia.
Dokładnie tak, pijcie tylko same zdrowe rzeczy takie jak sok z jabłek, sok z pomarańczy, sok z buraków. Dzięki temu będziecie mieli takie mięśnie jak my mamy tutaj. No widzicie, patrzcie na pana jakie ma mięśnie, na Piotra. Piotr ma takie mięśnie, że kurczę ten...
A jakie mięśnie mają ci panowie tutaj za nami?
Dobra, to widzowie, co wam mogę powiedzieć? To się powiem tak szczerze, dziękuję wam bardzo, że to oglądaliście i co wam mogę powiedzieć? Tylko same dobre fury oraz ciekawi właściciele. Dzisiaj mieliście okazję poznać Piotra, następnym razem poznacie jeszcze innego właściciela i mam nadzieję, że jak zobaczycie Piotra na drodze, pokiwacie mu i się uśmiechniecie tak jak my dzisiaj, bo Piotr na nas zrobił ogromne wrażenie, nie byle jakim samochodem, a ma w planach kupić coś jeszcze mocniejszego i mam nadzieję, że niedługo będziecie mieli okazję to zobaczyć. Także co? Yo!